Witam na kanale Łaciński Mars w odcinku, w którym uaktualnię listę 10 największych zbrodniarzy w historii świata. Użyję listy Daily Mail, która może nie jest idealna, ale niechże będzie. Spójrzmy na nich. Miejsce pierwsze. Chiński komunista Mao Tse-tung odpowiada za śmierć 60 milionów ludzi według Daily Mail. Mogło być ich więcej. Mao lubił podobno patrzeć na ludzi zakopywanych żywcem. Miejsce drugie. Józef Stalin. 40 milionów ofiar radzieckiego komunizmu. Na miejscu trzecim ten potwór Adolf Hitler. 30 milionów ofiar Hitlera. Miejsce czwarte. Król Leopold II, Belg, odpowiada za 8 milionów ofiar. Na miejscu piątym jest Tojo. 5 milionów ofiar Tojo. Na miejscu szóstym Turek Enver Pasza. 2 miliony ofiar, głównie to Ormianie, ale też Grecy i Asyryjczycy. Miejsce siódme Pol Pot. Czerwoni Khmerzy odpowiadają za co najmniej 1 700 000 ofiar w Kambodży. Miejsce ósme Kim Il-sung, komunista z Korei Północnej, 1 600 000 ofiar Kim Il-sunga. Na miejscu dziewiątym jest Mengistu z Etiopii. Ten komunista ma na sumieniu 1,5 miliona ofiar. I na miejscu dziesiątym Daily Mail umieszcza Yakubu. Nigeryjczyk odpowiada za milion ofiar. Natomiast nikt jeszcze tego nie zrobił. Historia oceni, czy miałem rację. Moim zdaniem na miejscu dziesiątym mamy zmianę. Na miejscu dziesiątym jest obecnie ten człowiek, Xi Jinping, komunistyczny dyktator Chin. Patrzycie na człowieka, który odpowiada w tej chwili za co najmniej 1 388 523 ofiary chimerawirusa. Używam oficjalnych statystyk, co do których można mieć wiele zarzutów, ale są to oficjalne statystyki i nie rozpatruję w tym momencie, czy ci ludzie zmarli z powodu chorób towarzyszących, czy z powodu chimerawirusa. Biorę te statystyki oficjalne, takie jakimi są. 1 388 523 ofiary Xi Jinpinga i chimerawirusa, który został zgodnie z badaniami najlepszych na świecie wirologów wykonanymi na Uniwersytecie Cambridge, wykonany w laboratorium.
Jest to choroba ulepszona w laboratorium w taki sposób, aby tych ulepszeń nie było widać. Odsyłam do moich poprzednich odcinków, gdzie pokazuję badania Cambridge, najlepszego uniwersytetu na świecie, bądź jednego z tych trzech najlepszych, w których wykazano, że chimerawirus to choroba ulepszona w laboratorium. Jeżeli tak jest, to któż decyduje, czy jest to broń, czy nie? Jest to choroba wykonana przez człowieka, ulepszona w laboratorium będącym na terenie państwa, którego władcą jest ten człowiek. Jest to broń, ponieważ ta choroba zabija ludzi na całym świecie. Któż decyduje, w którym momencie można uznać taką chorobę za broń? 1 388 523 ofiary chimerawirusa według oficjalnych danych idą na konto Xi Jinpinga, który tym samym zastępuje Jakubu na miejscu 10 na liście największych zbrodniarzy w historii świata. Ta liczba cały czas rośnie, liczba ofiar. Niewątpliwie Xi Jinping, potwór, zbrodniarz, na którego teraz patrzycie, będzie na tej liście wyżej. Nie biorę pod uwagę innych ofiar tego tyrana. Mówię tutaj o chociażby Ujgurach, mniejszościach etnicznych, mniejszościach religijnych, innych ofiarach komunistycznego reżimu w Chinach. Biorę tylko i wyłącznie pod uwagę te ofiary chimera wirusa. Tak więc mamy zmianę. Zamiast Jakubu, który jest teraz 11, mamy Xi Jinpinga. Prawdopodobnie jest on wyżej. Prawdopodobnie jest <clears throat> już wyżej niż Pol Pot, ale oficjalnie umieszczam go na 10. miejscu. Patrzycie na zbrodniarza, którego liczba ofiar cały czas codziennie rośnie. To wszystko. Dziękuję za uwagę.